Witam serdecznie Państwa na konferencji prasowej partii Korwin. Ja nazywam się Krzysztof Rzońca, a razem ze mną jest wiceprezes krakowskich struktur Karol Pęczek oraz wiceprezes warszawskich struktur partii Korwin Leszek Burchardt. Tematem dzisiejszej konferencji prasowej jest absurdalny pomysł Lewicy, która na ostatniej konwencji zaproponowała dodatek, kolejny dodatek, tym razem 2,5 tysiąca złotych na sprzęt AGD. W dobie szalejącej inflacji uważamy, że ten pomysł jest skrajnie nieodpowiedzialny, jest to pomysł absurdalny, jest to program tak naprawdę lodówka plus, ale możemy śmiało powiedzieć, że jest to program inflacja plus, bo wpłynie znacząco na inflację. Każdy, kto choć troszkę zna się na ekonomii, choć trochę wie, jak działają mechanizmy rynkowe, wie, że nadmiarowy popyt od razu spowoduje wzrost cen. Nie zgadzamy się z tymi absurdalnymi pomysłami i zastanawiamy się już teraz, co czeka nas za kilka dni, ponieważ znamy, jak partie opozycyjne funkcjonują i zdajemy sobie sprawę, że wraz z pomysłem, który przedstawiła Lewica, zaraz możemy spodziewać się kolejnej fali negocjacji, przekrzykiwania się na populizm socjalny, więc czekamy, co zaproponuje zaraz Platforma, PSL, Lewica czy Szymon Hołownia. Nie zgadzamy się z takim postulatem, wiemy, że doprowadzi to do zwiększenia inflacji. Jeśli takie pomysły na walkę z inflacją ma Lewica, to my dziękujemy bardzo za takie propozycje. Oddaję głos Karolowi Pęczkowi.
Szanowni Państwo, na konferencji Lewicy Robert Biedroń zapewnił, że budżet polskiego państwa stać na taki krok, na taki wydatek. No jest to oczywiście podejście niepoważne. Jesteśmy w sytuacji, gdy trzeba zatrzymać szalejącą inflację, inflację, która jest już na poziomie 17%. Tymczasem pojawiają się pomysły, które są proinflacyjne, które jeszcze bardziej tę inflację napędzą. Był ten pomysł porównywany na przykład do bonu turystycznego, który wprowadził PiS. No problem polega na tym, że właśnie takie programy, że właśnie takie rozwiązania jak bon turystyczny, to są między innymi te czynniki, które przyczyniły się właśnie do tego, jaką mamy teraz sytuację gospodarczą, jaką mamy inflację. Powinniśmy w tym momencie starać się, powinniśmy iść w tym kierunku, żeby zwalczyć ten kryzys gospodarczy, żeby zwalczyć tą stagflację już można powiedzieć. Tymczasem no, zamiast promowania ciężkiej pracy, zamiast promowania właśnie odchodzenia od tych kolejnych programów rozdawnictwa, programów socjalnych, mamy kolejne propozycje, które są absurdalne. Są to pomysły absurdalne także dlatego, że w ogóle w tym momencie Namawianie do oszczędzania prądu w sytuacji, gdy powinniśmy raczej myśleć, jak zwalczyć kryzys energetyczny poprzez zapewnienie dostępu do surowców energetycznych. No, to jest rozwiązanie, które budzi takie skojarzenia, jak chociażby te słowa ministra Czarnka, który mówił, że można po prostu mniej jeść, żeby oszczędzać w dobie kryzysu. No to jest kierunek, z którym się zdecydowanie nie zgadzamy i zdecydowanie chcielibyśmy, żeby państwo polskie zaproponowało poważne rozwiązania, rozwiązania, które zapewnią nam wyjście z kryzysu zarówno ekonomicznego, jak i energetycznego, ponieważ tych kryzysów mamy w tym momencie bardzo dużo. No niestety pojawiają się takie propozycje. Niestety mamy też obawy, że również rząd może iść w tym kierunku, zwłaszcza że w przyszłym roku mamy wybory parlamentarne. Przypominamy też, że Lewica nie miała żadnych pomysłów, alternatywnych, kiedy razem z rządem przegłosowywała to przyspieszone embargo na Rosję. No bo trzeba wspomnieć, że to embargo zostało przegłosowane znacznie wcześniej niż zostało wprowadzone przez inne kraje Unii Europejskiej. Takie decyzje zostały podjęte bardzo szybko, natomiast odpowiednio w tamtym czasie nie pojawiły się propozycje alternatywne, a teraz pojawiają się propozycje, które są w dodatku absurdalne i mogą jeszcze przyczynić się do wzrostu tej szalejącej i tak już inflacji. Dziękuję bardzo i teraz poproszę o głos Leszka Burcharda, wiceprezesa Okręgu Warszawskiego.
Dzień dobry, witam Państwa. Lewica porównuje swój obecny pomysł do bonu turystycznego, który, jak wiemy, został wprowadzony po zamknięciu branży turystycznej, aby ją ratować. Natomiast prawdziwym powodem, czemu branża turystyczna miała problemy, była błędna polityka. Podobnie jest również teraz. Prawdziwym problemem, dlaczego ceny energii szaleją, jest błędna polityka. Jest, tak jak tu mówił wcześniej kolega Karol, zbyt wcześnie wprowadzone embargo na rosyjski węgiel. Powodem jest akceptacja przez nas unijnej polityki energetycznej i przez to my musimy płacić więcej za energię i za prąd. I teraz bardzo ważne jest, żeby zrozumieć, że inflacji nie da się zniszczyć poprzez zalew pustym pieniądzem czy pieniądzem, który się zabierze wcześniej ludziom w podatkach, tym, którzy pracują, dać po prostu wszystkim porówno. To nie spowoduje zmniejszenia inflacji, to spowoduje jedynie zwiększenie inflacji i niestety takie pomysły, jeżeli będą realizowane, jeżeli będą poważnie do tych pomysłów podchodzić decydenci, mogą doprowadzić tylko do jeszcze zwiększenia inflacji i na pewno nie doprowadzą do rozwiązania problemów energetycznych. Dziękuję za uwagę.
Czy są jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję bardzo.